Witajcie ludzie, tu z tej strony Michcio345 i gramy w Gothica 1. Skończyliśmy ostatnio na wykonaniu questa od Snafa oraz zaczęliśmy rozpoczynać questy od pozostałych cieni w obozie. Dobra, okej, jedziemy. No od Diega się dowiedzieliśmy, kto może nas nauczyć, bo to było nam niezbędne, bo dzięki temu możemy się nauczyć od Rączki, a od Rączki możemy dostać opinię dobrą w obozie, a więc idziemy do niego. Powinno być wszystko już git. Nie Rączka? Rączka, stopka. Co to jest za imię, ty?
Chcę zostać cieniem.
A ja magnatem.
Szukam kogoś, kto mógłby mnie czegoś nauczyć.
No, jest.
To dlaczego przyszedłeś do mnie?
Przysłał mnie Diego.
No właśnie, Diego mi przysłał.
Trzeba było mówić tak od razu. Jeśli chcesz dołączyć do naszego obozu, powinieneś być dobrym wojownikiem albo zręcznym złodziejem.
Ja tam.
Wpływowi ludzie z obozu będą mieli dla ciebie różne zlecenia, podczas wykonywania których lepiej nie dać się złapać.
Zabij Żoda! Zabij ścierwojady!
Dlatego na początek proponowałbym ci szkolenie się w fachu złodziejskim.
No wiem.
Zupełnym przypadkiem tak się składa.
Dobra, mam to gdzieś. O.
Czego możesz mnie nauczyć?
To zależy od tego, co chciałbyś wiedzieć.
Chcę nauczyć się... Otwieranie zamków powinno być takie przydatne, bo kradzież... Nie, kradzież nie. Później wam pokażę, o co chodzi w tym kradzieżu.
Chciałbym nauczyć się otwierać zamki.
Nie wątpię. Cóż, początki nie są zbyt trudne.
Dobra, to będzie nam tłumaczył, to nic nie jest przydatne z jego zdań, żadne.
Nie mógłbyś wstawić się za
O, no i mamy pierwszą opinię, dobrą.
Nauczyłeś się czegoś, to ci się przyda następny.
Z tego co pamiętam, to jest chyba ich... Czekajcie.
Zręcznego złodziejem
Skati...
możesz na mnie liczyć.
Zły... Ten z areny. I chyba jeszcze został nam Torus. I chyba to wszyscy. Gdzieś tak około 6, bo jeszcze też zaufanie do tego dochodzi. Dobra, okej. Udajemy się teraz do złego, bo ma questa nawet fajnego. Musimy zebrać od niego amulet. Neka, który zaginął z starego obozu. No wiecie, tego co Sna wysłał po grzyby. I po prostu nie wrócił.
Ale to jest pewna ciekawostka. Jak strażnik mógł dednąć od kretoszczurów? Bo tam będą trzy kretoszczury zabite, znaczy będzie Nek zabity, a wokół niego będą trzy kretoszczury. No to sorry. Strażnik, który jest bardzo już dobrze wyćwiczony, ginie od jakichś kretoszczurów, których ja pewnie spokojnie zabiję. No sorry, no. To jakiś tych amatorów ściągają. A, to jest Fisk. Od niego będziemy mogli kupić różne rzeczy. Między innymi bronie, chyba zbroję kopacza, no i tym podobne. A to jest świstak, później od niego wykonamy też questa. Dobra, idziemy teraz do złego.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Ale co się zmieniło? No właśnie, chłopaku. Mówi zdanie, które w ogóle nie ma sensu.
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem.
Nie, stary.
Jestem zły.
No ty siedzisz tu cały dzień?
Mam pewną robotę dla takiego żółtodzioba jak ty.
Nie ruszasz dupy? No to sorry, no. No, żółtodziób. Kto to jest żółtodziób?
Masz dla mnie robotę? O co chodzi?
Zniknął gdzieś jeden z naszych strażników. Nazywa się Nek. Możliwe, że dał nogę do nowego obozu.
No, ta.
Jesteś tu nowy i zaglądasz w każdy kąt. Po prostu miej oczy szeroko otwarte. Jeśli uda ci się go znaleźć, będziesz mógł liczyć na moje poparcie.
Dziękuję.
Postaram się go odnaleźć.
Jakbyś spotkał Fletchera, możesz go zapytać o Neka. Fletcher przejął jego rewir po tym całym.
Dobra. Fletcher tam... Nie musimy się go pytać, bo i tak wiem, gdzie on jest, to pokażę wam. Oczywiście Nek, nie Fletcher, bo Fletcher to nie jest taki aż istotny do tego questa, więc nie musicie łazić do niego okrągło. Doświadczenia też nie dostaniecie za to, że powiecie, że Nek nie żyje. Nic nie ma sensu. O, tutaj jest Bal Paweres, który mnie właśnie zatrzymał. Lol. Nie ma nic do mnie do rozmowy, a mnie zatrzymał. No. A właśnie, u niego jest fajny questik. Znaczy w ogóle to nie jest quest. On nas zaprowadzi do obozu bractwa. I tam będziemy mogli zarobić. No fucking shit, mądrak, później cię zabiję, rozumiesz? Nie mam czasu. I od niego dostajemy 200 chyba doświadczenia za to, że poszliśmy z nim do obozu sekty. No, więc opłacalne. A jeszcze zwłaszcza, że po drodze mamy kilka fajnych potworków, to jeszcze kilka setki doświadczeń więcej, nie? No tutaj jest ta jaskinia, a w niej trzy kretoszczury. Będę tak pojedynczo je brał.
No chodź, no chodź, no chodź. No chodź, no chodź. No chodź! No Jezus! Tak, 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 chodź tu, nie warcz mi tu, ja nie lubię, jak ktoś mi warczy. Dobra! Jezu, nie mam czasu na takie zabawy. No chodź. Jezu. Lol. Ej! O nie! No. Chodź tu! Na hardcora. No! Bym zginął prawie, ho ho ho. O ho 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 ho. No, to było ryzykowne, ale opłaciło się. Dobra, to już nie powinien mnie zabić. No, jaki zamu! Jaki zamu! Nie, no dobry jest. Zamulone kretoszczury. To jeszcze się dziwię bardziej, czemu Nek od nich umarł. Tu jest martwy strażnik, a ma na imię Nek. O, 10 bryłek rudy. Jeszcze ten naszyjnik. O, toporek. Jabłuszko. Jakieś coś tam. Jeszcze to wezmę. Psiankę, psianka. Bardzo fajne tego nazwy dają. Założę ten topór, bo jak widzicie jest lepszy o jeden obrażeń. Ale zawsze coś, nie? Pamiętajcie. No dobra, idziemy do Neka. Powiedzieć mu, że mamy amulet. I powiedzieć mu również, że Nek nie żyje. Zginął od jakichś kretoszczurów, które ja zabiłem. Może ledwo, ale jaki ja mam level, nie? A jaki on? I to jest strażnik. No właśnie. Mądrak. Nie zatrzymuj mnie. Dobra, okej. Później cię zabiję, okej? <laughs> Okej. No. Idziemy, ta. No Jezu! Jak ja nie lubię na początku grać. Zawsze mi jakieś tego, Alfonso zatrzymują. No ja nie mogę, ty. A, od Dextera jeszcze mamy quest, sorry, zapomniałem. Dexter też ma quest, będzie polegało na tym, że będziemy musieli ukraść chyba od niego jakiś przepis na zioło, coś takiego. Ziele, sorry. I dostaniemy chyba aż, powiedzmy, chyba 300 tego doświadczenia. No i kilka tam bryłek rudy, chyba 60. Ale trzeba tam trochę się nim pokłócić się, chyba. Elo zły, mam do ciebie fajną wiadomość. Nek nie żyje.
Znalazłem Neka.
To świetnie. A masz na to jakieś dowody?
Proszę.
Znalazłem przy nim
O, 250. No, no, no.
Oto on.
Właśnie o ten amulet mi chodziło.
Zawsze coś.
Mądry z ciebie chłopak. Założę się, że kusiło cię, żeby zachować ten amulet dla siebie, co?
No oczywiście.
Spokojnie. Dokonałeś mądrego wyboru.
Bym dał w nogę i bym uciekł przez barierę.
Jakby tylko pytał o ciebie, opowiem się za tobą.
Dziękuję. No dobra.
Podładuję sobie też HP. A, no i pokażę wam, jak się robi mięska, jeśli ktoś nie wie. Bo patrzcie, mamy kilka mięsek, powiedzmy surowych. Czekajcie, gdzie to są? Fucking shit. Tu mam kilka mięsek surowych. A jeżeli je upieczemy, dostajemy chyba 5 punktów życia więcej na nie. No. I robi się coś takiego. Tak, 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 no. Tak, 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 tak. Ale fajne. Żeby tak jeszcze w domu się u mnie gotowało. Na przykład obiad. Pół minuta, sekunda. Masz obiad gotowy. Jedz. No już. Okej, ludzie. Zakończymy tutaj w tym miejscu. Trzymajcie się, dalsze odcinki wkrótce. Tu Michcio345. Elo.